Każdego dnia mijamy lub stykamy się z rzeczami, które są dla nas taką codziennością, są dla nas tak normalne, że nawet nie zastanawiamy się, po co tam w ogóle są i do czego służą. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejne, ósme już zestawienie z serii dziesięciu rzeczy, o których zastosowaniu nie mieliście pojęcia. Numer dziesięć. Zastanawialiście się, dlaczego przy niektórych schodach ruchomych, przynajmniej w Warszawie, znajduje się zakaz wchodzenia w kaloszach? Nie dlatego, że można się w nich poślizgnąć, czy dlatego, aby nie zabłocić nimi schodów. Jest to znak tak unikalny, że nawet Google nie wie nic na jego temat. Odpowiedzią na to, skąd się wziął, może być artykuł z dwa tysiące dziesiątego roku. Awaria w metrze, kalosz zatrzymał ruchome schody. Od miesiąca nie działają jedne ze schodów ruchomych na stacji Centrum. W przyczynę aż trudno uwierzyć, schody wciągnęły kalosz jednej z pasażerek. Tak, z tego samego powodu co zakaz kaloszy w Polsce, w wielu miejscach za granicą zabrania się wchodzenia na ruchome schody w kroksach. Okazuje się, że schody ruchome po prostu uwielbiają wciągać tego typu gumowe buty, a wraz z nimi palce, stopy, a nawet całe nogi. Także fakt, że wasz kalosz zatrzymał ruchome schody w metrze, może być tutaj dla was naprawdę najmniejszym zmartwieniem. Oto zdjęcie uśmiechniętego chłopca, który zostawił swój duży palec u stopy w jednym z luksusowych hoteli w Dubaju, a dokładniej w tym oto kroksie. Numer dziewięć. Ostatnio na bilecie Kolei Mazowieckich zauważyłem napis nie foliować. Początkowo myślałem, że to dlatego, że zafoliowanego biletu konduktor nie byłby w stanie zadziurkować. Tylko właściwie po co miałby go dziurkować? Przecież gdybym miał bilet w P D F-ie, to nie znaczy, że miałby mi robić dziurę w smartfonie. Według rzecznika Kolei Śląskich dokument przewozu zniszczony w stopniu uniemożliwiającym odczytanie danych, w tym poprzez zafoliowanie, uznaje się za nieważny. Ale jak to? Laminowanie co do zasady ma chronić dokumenty przed zniszczeniem, a nie je niszczyć. No właśnie, nie działa to w przypadku wielu biletów, które często drukowane są na papierze termicznym. Proces laminowania, który obejmuje podgrzewanie, sprawia, że papier w pewnym sensie zadrukowuje się cały i wygląda jak spalony. W internecie nie brak zdjęć internautów, którzy postanowili w ten sposób zachować na pamiątkę bilety do kina, na wydarzenia sportowe czy koncerty ulubionych artystów, a skończyli z kawałkiem czarnego papieru. Dodatkowo folia użyta do laminacji może stanowić przeszkodę w weryfikacji zabezpieczeń dokumentu i uniemożliwiać sprawdzenie, czy dany dokument został podrobiony. Numer osiem. Wiele osób żyjących na wynajmie, czy po prostu bywających w wielu domach, szczególnie nigdy nie mających czegoś podobnego w swoim, zapewne spotkała się z tajemniczym metalowym czy ceramicznym naczyniem na grzejniku i zastanawia się, co to jest. Wiele osób jest przekonanych, że jest to tylko zwykły wiszący wazon na kwiatki, mający urozmaicić trochę nudny biały kaloryfer. Szczególnie, że niektóre z nich naprawdę wyglądają jak miniaturowe wazony. Nic bardziej mylnego. Jest to nic innego jak nawilżacz powietrza. Jego działanie jest bardzo proste. Do środka wlewacie wodę, która pod wpływem temperatury grzejnika zaczyna parować, zwiększając wilgotność powietrza, a przynajmniej w teorii. W praktyce wody z takiego nawilżacza praktycznie nie ubywa, a przynajmniej nie w takim tempie, aby owe zwiększone nawilżenie było wyraźnie odczuwalne. Już chyba lepszy efekt dałoby położenie na kaloryferze zwilżonego kukiza. Numer siedem. No dobra, a po co jest ten otwór w rurze od odkurzacza?
Odkurzając w domu z pewnością niejednokrotnie zastanawialiście się, do czego służy. Większość ludzi jest zdania, jeśli w ogóle ma zdanie, że służy on do kontrolowania mocy ssania, że jak go otworzymy, to odkurzacz zmniejszy siłę i na przykład nie zassie tego lekkiego, cienkiego dywaniku. Oczywiście to prawda, ale nie jest to jego najważniejsze zastosowanie. Otwór w rurze od odkurzacza to swoisty wentyl bezpieczeństwa. Jeśli zdarzy się wam zassać i zatkać rurę na przykład reklamówką, ogromne podciśnienie może spalić silnik. Otwór znajdujący się tuż przy waszej dłoni to najszybszy możliwy sposób, aby zareagować i zapobiec przegrzaniu odkurzacza. Numer sześć. Zapewne nieraz rzuciła się wam w oczy mała pętelka znajdująca się z tyłu butów. Okazuje się, że nie jest tam tylko dla ozdoby. Jest to tak zwany bootstrap, który nie ma w języku polskim dosłownego tłumaczenia. Słownik Diki tłumaczy go po prostu jako ucho z tyłu cholewki buta. Ucha w butach nie służą jednak, jak mogłoby się wydawać, do wieszania butów, a przede wszystkim, aby pomóc wam wciągnąć je na stopy. Jednak każdy, kto próbował wciągnąć w ten sposób swoje ciasno zasznurowane adidasy wie, wie, że jest to praktycznie niemożliwe. Jeszcze gdyby przez to ucho dało się przełożyć palec, ale nie, często jest ono o wiele za małe. A to dlatego, że w przeszłości używano w tym celu specjalnych haków, inaczej naciągaczy, z których de facto do dzisiaj korzystają osoby jeżdżące konno, nierzadko noszące twarde, wysokie buty, sięgające im do łydek, a niekiedy i do kolan. Numer pięć. Ostatnio na karcie społeczność pytałem was o tajemnicze plandeki, które późną jesienią pojawiają się w miastach wokół trawników, a konkretnie roślin nasadzonych przy chodnikach i ulicach. Przede wszystkim chciałem się upewnić, że przypadek nadaje się do serii, że rzeczywiście jest to coś, o zastosowaniu czego większość nie ma pojęcia lub po prostu nigdy się nie zastanawiała. Niektórzy z was pisali, że to ochrona przed liśćmi, żeby liści z drzewa nie rozwiewało na chodnik, inni, że przed wiatrem, żeby rośliny chroniło przed wiatrem, jeszcze inni, że to ochrona przed psami. Tylko jedna osoba bez wahania, bez używania słowa prawdopodobnie, udzieliła poprawnej odpowiedzi. To są specjalne maty chroniące zieleń przed skutkami stosowania soli i środków chemicznych podczas odśnieżania ulic i chodników. Tak, są to tak zwane maty solne, mające zabezpieczać przydrożną zieleń w okresie zimy i jesieni i chronić ją między innymi przed solą drogową, która działa na nią destrukcyjnie. Tego rodzaju maty chronią rośliny przed zasolonym błotem pośniegowym, wychlapywanym spod samochodowych kół. Oprócz mat stojących stosuje się również tego typu maty wkopywane w pobliżu pni drzew, pochłaniające do dziewięćdziesięciu trzech procent soli, a gdzieniegdzie można dostrzec też osłonięte całe korony, które wydawałoby się, że w tym przypadku mają chronić przed mrozem, a jednak wciąż przed solą, a dokładniej solnym aerozolem unoszącym się spod kół przejeżdżających samochodów. Numer cztery. W pierwszym odcinku z tej serii, dacie wiarę, że to już prawie siedem lat temu, mówiliśmy sobie o kultowych czerwono-niebieskich gumkach, z których to niebieska część rzekomo miałaby ścierać tusz, podczas gdy tak naprawdę po prostu ściera ona papier. Na polskim rynku istnieje jednak długopis, który z łatwością możecie zetrzeć gumką i który na pewno kojarzycie. Friction, czyli w polskim tłumaczeniu tarcie, bo to właśnie przez tarcie możecie usunąć jego tusz.
Nie każdy jednak zdaje sobie sprawę, że to nie samo tarcie sprawia, że tusz znika, a wytwarzane podczas tego tarcia ciepło. Tak, długopisy, flamastry czy zakreślacze Friction korzystają ze specjalnego opatentowanego tuszu Metamo wrażliwego na zmiany temperatury. Pocierając o niego za pomocą silikonowej gumki, a tym samym ogrzewając go, sprawiacie, że staje się przezroczysty. Tusz staje się niewidoczny przy temperaturze około sześćdziesięciu stopni Celsjusza. To znaczy, że możecie go ogrzać nie tylko wbudowaną gumką, ale korzystając także z innych źródeł ciepła, na przykład zapalniczki, suszarki, żelazka, a nawet zostawiając go w nagrzanym samochodzie. Kilka ciekawych zastosowań dla pisaków Friction podsunęła szwedzka youtuberka Kadwalk. Wśród nich usuwanie zakreśleń z podręczników szkolnych przy pomocy suszarki, kolorowanki wielokrotnego użytku, czy usuwanie szkicu spod właściwego rysunku, w tym na ubraniu przy użyciu żelazka. Numer trzy. Na wielu lampach oświetlenia ewakuacyjnego z boku znajduje się wystający czerwony przycisk. Nie, po jego naciśnięciu strzałka nie zmienia kierunku z lewego na prawy, ani nie jest to żaden zaplombowany ulot fluorescencyjnego gazu. Jest to tak zwany przycisk testu, umożliwiający sprawdzenie, czy dana lampa ewakuacyjna działa poprawnie, a dokładnie czy zadziałałaby w trybie awaryjnym, gdyby siadło zasilanie. Mówiąc jeszcze prościej, czy w lampę wpięta jest bateria i czy działa. Czerwony przycisk tymczasowo przełącza zasilanie z sieciowego na bateryjne bez konieczności odłączania prądu w całym lokalu. Numer dwa. Większość osób wygląd boiska do piłki nożnej zna na pamięć i narysowałaby je z zamkniętymi oczami. Wie też, jaką rolę spełnia na nim większość linii. Większość z wyjątkiem tych półkoli przylegających do pola karnego. Tak zwany łuk pola karnego wcale nie jest elementem dekoracyjnym mającym uczynić boisko nieco bardziej interesującym. Jest on ściśle związany z rzutem karnym, podczas którego zgodnie z zasadami wszyscy gracze z wyjątkiem gracza wykonującego rzut muszą znajdować się nie tylko poza polem karnym, ale także co najmniej dziewięć metrów i piętnaście centymetrów od punktu karnego. Obszar ten wyznacza wspomniany łuk. Numer jeden. A wy co robicie z korkiem wlewu paliwa podczas tankowania auta? Trzymacie go w dłoni, pozwalacie, aby dyndał na lince, obijając się o karoserię? Następnym razem przyjrzyjcie się dokładnie wewnętrznej stronie klapki. Otóż często służy ona jako uchwyt na tenże korek, z czego najwyraźniej mnóstwo osób nie zdaje sobie sprawy. Okej, tym sposobem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich z tej serii. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale. Ja się z wami żegnam. Cześć!